Szanowni Państwo, witam przede wszystkim przedstawicieli, tak powiem, środowisk senioralnych z powiatu kamiennogórskiego i organizacji, które na co dzień opiekują się seniorami na terenie naszego powiatu. Witam wszystkich bardzo serdecznie, bo to dzisiejsze spotkanie poświęcone będzie przede wszystkim tej grupie mieszkańców naszego powiatu. Przekazuję głos panu senatorowi, ponieważ organizatorami tego dzisiejszego spotkania są właśnie pan senator Krzysztof Mróz i pan marszałek Marcin Krzyżanowski. Pan marszałek najpierw, tak? To proszę, panie marszałku, skoro pan senator tak mówi, to...
Dobrze, witam Państwa bardzo serdecznie. No, powodem dzisiejszego, są dwa powody dzisiejszego spotkania. Po pierwsze to my jako samorząd województwa blisko współpracujemy ze środowiskami senioralnymi w ramach Wojewódzkiej Rady Senioralnej. Dlatego powstał pomysł podczas pandemii, jako że grupa seniorów to jest ta grupa, która jest grupą ryzyka w ramach tego, co się dookoła nas dzieje. W związku z tym zainicjowaliśmy taką akcję Maseczka dla Seniora, po to, żeby zabezpieczać, tak, przekazać maseczki dla seniorów, które są niezwykle ważne, ale również, żeby łączyć różne dziedziny i różne obszary polityki społecznej, ponieważ te maseczki, które za chwilę przekażemy do organizacji senioralnych, powstały w zakładach ekonomii społecznej, w zakładach aktywności zawodowej, w spółdzielniach socjalnych, czyli w takich miejscach, które dają szansę na integrację społeczną osobom zagrożonym, osobom gdzieś często na marginesie życiowym. Dlatego chcieliśmy wspierać z jednej strony mieszkańców Dolnego Śląska i grupę seniorów, ale również wspierać zakłady aktywności zawodowej, zakłady ekonomii społecznej, które również w tym okresie pandemii ucierpiały. Więc, Szanowni Państwo, korzystajcie z nich. Ja wiem, że jesteśmy teraz w takim okresie pewnego odprężenia, odmrażania tej działalności i społecznej, i ekonomicznej, i gospodarczej. No ale w dalszym ciągu jesteśmy w tym okresie pandemii, także uważajmy na siebie, uważajcie Państwo na siebie, bo licho nie śpi. Dziękuję za to, że dzisiaj tutaj jesteście i życzę dużo, dużo, dużo zdrowia. A drugim powodem, dla którego się też dzisiaj spotkamy i będziemy jeszcze rozmawiać, no to oczywiście ochrona zdrowia. Jako samorząd województwa uruchomiliśmy i chcemy uruchomić dodatkowe środki zarówno dla szpitali wojewódzkich, ale również dla szpitali powiatowych, dla których nie jesteśmy właścicielem, ale na system ochrony zdrowia patrzymy szeroko i wiemy, że Bardzo ważne są również szpitale powiatowe, są blisko mieszkańców, mają duże znaczenie w tych małych ojczyznach, dlatego również dodatkowe środki przeznaczyliśmy i będziemy chcieli przeznaczyć na wsparcie szpitali powiatowych, ale o tym będziemy również ze starostą rozmawiać, jakie są potrzeby, jakie wsparcie byłoby najbardziej potrzebne. To jest tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.